Słuchajcie wiadomości. Tomasz Jakubiak, znany szef kuchni, musiał pilnie udać się do Aten na leczenie. Jego apel o pomoc finansową i milczenie zaniepokoiły fanów. Jakubiak wydał oświadczenie, uspokajając internautów i podkreślając, że walka o zdrowie jest teraz jego priorytetem. Poznaj szczegóły.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Tomasz Jakubiak zmuszony został do nagłej podróży do Aten z uwagi na konieczność podjęcia leczenia. W kwietniu, dokładnie w jego połowie, podzielił się ze światem nagraniem prosto ze szpitalnego łóżka, prosząc społeczność o wsparcie finansowe. Po zwróceniu się z tą prośbą zamilkł, co szybko wzbudziło troskę i niepokój wśród jego licznych zwolenników oraz sympatyków. Po kilkunastu dniach milczenia postanowił ujawnić oficjalne oświadczenie, podkreślając priorytet swojej sytuacji zdrowotnej i konieczność skupienia się na procesie powrotu do zdrowia. Wskazał, że aktualnie właśnie to jest dla niego najważniejsze, a co więcej napisał do swoich oddanych fanów? Tomasz musiał niezwłocznie wyjechać do Grecji w celu podjęcia niezbędnego leczenia. Jego stan zdrowia niestety nie pozwalał na podróż samolotem, dlatego też zdecydował się dotrzeć do Aten drogą lądową. Wynajęcie specjalistycznej karetki oraz zaangażowanie wykwalifikowanego personelu medycznego wiązało się z olbrzymimi wydatkami, które sięgnęły aż dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Jednakże ten ogromny wydatek to zaledwie początek w skali potrzeb, jakie rodziła sytuacja zdrowotna Tomasza. Cały czas rozpaczliwie potrzebuje on wsparcia finansowego, a w tym samym czasie koncentruje się na zmaganiach o poprawę swojego zdrowia. Do tego doszły głośne doniesienia o kosztach, jakie poniósł Tomasz za przewóz do Aten, które okazały się być zastraszająco wysokie. Aktualna sytuacja finansowa wymaga, aby uzbierać aż milion złotych. Po niemal dwóch tygodniach ciszy w eterze, popularny szef kuchni znany z licznych programów telewizyjnych w kanałach T V N postanowił skomentować swoją sytuację. Ogłosił w mediach społecznościowych, że kontynuuje walkę. Ze wszystkich sił podkreślił, jak bardzo jest wdzięczny za obecność i wsparcie, jakie otrzymuje. Martwiący się o niego fani zaczęli odczuwać ulgę w związku z nawiązaniem kontaktu. Komunikaty od wiernych fanów z sieci były niezwykle wspierające, pełne ciepłych słów i wyrazów otuchy. Ludzie pisali, jak bardzo się cieszą, że Tomasz się odezwał, że są z nim i nie zamierzają się oddalać. Zachęcali do dalszej walki, obiecując cierpliwie czekać na jego powrót do zdrowia. Życzyli mu spokoju, możliwości swobodnego oddychania oraz oczywiście pełni zdrowia. Trzymali kciuki i wysyłali uściski, by choć wirtualnie dodać mu sił oraz otuchy. Jednocześnie w mediach pojawiła się informacja, że Dorota Szelągowska nie zdołała opanować emocji i w ostrych słowach wyraziła swoje oburzenie, kiedy podczas zbiórki dla ciężko chorego Tomasza Jakubiaka padło kilka krytycznych uwag. Ta sytuacja pokazała, jak wiele emocji oraz zaangażowania powoduje zbiórka i potrzeba pomocy Tomaszowi w jego zmaganiach.
Tomasz Jakubiak postanowił podzielić się wiadomością, chcąc uspokoić wszystkich, którzy wyczekują informacji na jego temat. Od dłuższego czasu nie publikował żadnych nowych treści, ale obecnie przerwał milczenie, aby skierować do internautów słowa otuchy i wyjaśnienia. Obecnie przebywa w malowniczej Grecji, gdzie poddaje się intensywnym terapiom mających na celu poprawę jego stanu zdrowia. Zgodnie z relacjami sprzed czternastu dni, jego kondycja pozostawia wiele do życzenia, co zmusza go do całkowitego skupienia na powrocie do pełni sił. Ludzie w sieci proszeni są zatem o dalszą wyrozumiałość i cierpliwe oczekiwanie na jego powrót do zdrowia i formy, która pozwoli mu na ponowne czerpanie z życia pełnymi garściami. W swoim komunikacie Tomasz pragnie rozwiać wątpliwości tych, którzy wspierają go w walce z trudnościami zdrowotnymi. Adresując swoich wiernych fanów, nazywanych przez niego głodomorami, wyjaśnia, że coraz mniej angażuje się w aktywność w sieci. Przebywa obecnie w stolicy Grecji, Atenach, gdzie całkowicie poświęca się wymagającemu czasu i poświęcenia leczeniu. Jego codzienność to nieustanna walka, którą podejmuje z wielkim poświęceniem oraz determinacją, aby każdego dnia stawiać czoła kolejnym wyzwaniom. Pisząc dalej, dzieli się swoją wdzięcznością za troskę okazywaną przez wszystkich, którzy trwają przy nim w tych trudnych chwilach. Otrzymane wiadomości oraz wyrazy wsparcia są dla niego nieocenione i dodają mu otuchy. Choć czasami przegląda Instagrama i widzi liczne komentarze, nie jest w stanie odpowiadać na nie osobiście, co prosi, by nie odbierać jako brak zainteresowania. Obecna sytuacja wymaga od niego niepodzielnej uwagi skupionej na zdrowiu, a każdy przejaw wsparcia ze strony fanów traktuje jako cenny dar energii i nadziei. Wierzy, że wszyscy zrozumieją jego wybory i będą kontynuować ten trudny czas wspólnie z nim. Informacje, które napływają o Tomaszu Jakubiaku, budzą wiele emocji wśród jego licznych fanów i sympatyków. Rok temu, kiedy usłyszał o chorobie, która wdarła się niepostrzeżenie do jego życia, poczuł, jakby świat się zatrzymał. Diagnoza była porażająca, a ból przebił serce niczym ostry sztylet, wyciskając łzy z oczu tego znanego kucharza, niegdyś tak pełnego energii i zapału. Pomimo ciężaru, jaki na nim spoczął, Tomasz postanowił stanąć do walki. Z pomocą bliskich, przyjaciół oraz wszelkich ludzi dobrej woli udało się rozpocząć zbiórkę, której celem było zgromadzenie przynajmniej miliona złotych. Jak się jednak okazało, hojność darczyńców przewyższyła oczekiwania. Zebrana suma wyniosła jeden milion dziewiętnaście tysięcy złotych, a to tylko z drugiej fali wsparcia, gdyż pierwsza miała miejsce w jesienne wieczory dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Imponujące zaangażowanie wsparło Tomasza w jego trudnej podróży przez meandry leczenia, kiedy to wspólnym wysiłkiem zebrano łącznie ponad dwa i pół miliona złotych. Tomasz, mimo niepewności związanej z efektami przeprowadzanych za granicą zabiegów, nie traci nadziei. Każdy grosz i każda drobna wpłata daje iskierkę otuchy, stanowiąc dowód jedności i solidarności, której moc jest nieoceniona.
Wszyscy mają nadzieję, że ostateczne wieści o stanie zdrowia Tomasza będą pozytywne i że jego miłośnicy wkrótce znów zobaczą go w pełnej formie, dzielącego się swoją pasją do kulinarnej sztuki. Każdy dzień przynosi nowe dowody na to, że ludzie mogą dokonywać rzeczy niezwykłych, gdy łączą siły w obliczu wspólnego celu, a wsparcie, jakiego Tomasz doświadcza, jest tego najlepszym dowodem.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.